Witajcie widzowie, z tej strony Maciejo. W dzisiejszym odcinku pogadamy sobie o rangach. Dowiecie się, czemu każdy czołg u mnie w garażu ma tylko pierwszy stopień w rangach. Zainteresowany? Zapraszam do oglądania. Na początku zadajmy sobie pytanie, co to są w ogóle te rangi. Rangi zostały dodane do gry kilka lat temu i miała być to ogromna nowość i coś wyróżniającego naszą grę. Mamy 50 poziomów, od pierwszego do 50. Każdy czołg w garażu ma swój indywidualny stopień, ale żeby ten stopień odblokować, czołg musi mieć status czołgu elitarnego, czyli musi mieć zbadane wszystkie moduły i musi mieć zbadany czołg, który jest kolejny w linii. Jeśli mamy 10 tier i mamy wszystkie moduły zbadane, to czołg od razu jest czołgiem elitarnym, ponieważ jest ostatnim czołgiem w linii. Jak sprawdzić, który czołg jest w waszym garażu elitarny? W zakładce filtrów macie tutaj taką zakładkę. Po lewej stronie macie czołgi nieelitarne, no i po prawej elitarne. Na przykład w nieelitarnych mam dwa czołgi specjalne, Destiny i Quetzal. I te czołgi są nieelitarne, ponieważ nie są zbadane na maksa. No i tak samo czołgi z drzewka. T95 nie ma zbadanych gąsek jeszcze i nie ma zbadanej E3. Dlatego nie jest czołgiem elitarnym i nie ma własnego indywidualnego poziomu rangi. Na początku, jak to wchodziło, każdy myślał, że to będzie coś na miarę odpowiednika odznak biegłości z dużego WOTA, tylko że w większej skali. Nie od 1 do 3, tylko od pierwszego poziomu do 50. No i niestety gracze się przeliczyli. Stopnie, rangi działają w ten sposób, że możemy sobie je po prostu kupić. Tak, naprawdę. Wystarczy wydać kredyty. Tutaj obok załogi, na każdym czołgu mamy zakładkę stopień. I po prostu, jeśli chcemy zwiększyć stopień, wydajemy na pierwszym poziomie tutaj na przykład 127 tysięcy kredytów. No i to wszystko. Tak możemy zwiększać stopnie. W dalszych poziomach, na przykład od 7, jest możliwość zwiększenia tych poziomów chyba za pośrednictwem wykonywania misji. Czyli na przykład jak już masz 7 stopień, to za każdego zniszczonego przeciwnika dostajesz plus 1 punkcik. No i dla przykładu, jeśli zabijesz tych wrogów w bitwie 3, dostajesz plus 3. Na 9 stopniu masz na przykład punkty za zadawanie uszkodzeń równych 50% maksymalnej wytrzymałości twojego czołgu. Czyli jak masz 1000 punktów życia na czołgu przykładowo, to jeśli zrobisz 500 uszkodzeń w bitwie, dostajesz jeden punkcik. Od 11 stopnia otrzymasz za każdego zniszczonego przeciwnika, ale musisz zadać mu co najmniej połowę jego ilości HP przed tym, jak zostanie zniszczony. Ale nie musisz w ogóle wykonywać tych zadań, możesz po prostu wydawać kredyty. Od pierwszego poziomu do ostatniego, czyli do poziomu 50. Hola, hola, hola kolego, widzę, że oglądasz filmy i nie subskrybujesz kanału. Masz 3 sekundy na zostawienie obserwacji.
Potrzebujemy cię w naszym składzie.
Zostawiłeś? No to oglądajmy dalej. Czyli w skrócie Wargaming zniszczyło ogromny potencjał tych wszystkich rang i zamiast zrobić coś na bazie odznak biegłości dużego WOTA, oni po prostu wrzucili rangi, które można kupować za kredyty. I to wszystko. Ogólnie nigdy nie ulepszałem tych poziomów do końca i nie znam konkretnych cen, ale z tego co słyszałem, to żeby ulepszyć 10. tier na maksa, trzeba wydać około kilkunastu milionów. Nie wiem, czy to prawda, nigdy tego na własnej skórze nie sprawdzałem, ale naprawdę i tak to są astronomiczne kwoty. I nikomu nie opłaca się tego wydawać. Nawet jak masz wszystkie czołgi, to lepiej zostawić te kredyty na cokolwiek innego. Ale jest pewien sposób, jak wykorzystać tą informację, że przeciwnik ma czołg z danym stopniem. Jeśli gracie czołgami na niższych poziomach od 10, to jeśli ktoś ma ulepszony czołg przynajmniej na pierwszy, drugi, trzeci stopień, to jest informacja dla Was, że nie ma na pewno czołgu stokowego. W taki sposób możecie skorzystać z tego. To jest chyba jedyny plus, jak wykorzystać taką informację w swoich rękach. I teraz możecie się zastanowić, skoro to nic nie daje tak naprawdę dla waszego czołgu, dla waszych parametrów, totalnie nic, to czy gracze w ogóle z tego korzystają? Skoro to nic nie daje, to po co w ogóle wydawać kredyty? Szczerze nie wiem, ale uwierzcie mi, dużo graczy to kupuje. Dla przykładu, takie oto konto, nie będę podawał niku, na kranie 35 poziom, na AMX 50B 37, na Chieftainie 34, na FV 37, na Mausie 40, kolejne już konto inne, Foch 23 poziom, Chieftain 37, FV 42, Vickers 50. Także jak widzicie, gracze mimo wszystko, mimo że to totalnie nic nie daje, korzystają z tego i wydają swoje kredyty. Nie wiem, jaki jest tego sens, ale widać jakiś jest. Są gracze, którzy ulepszają nawet każdy czołg. Pomyślcie, ile musieli wydać na to kredytów. Jaka to byłaby super opcja, gdyby te rangi były odwzorowaniem waszej gry, waszych statystyk. Wargaming wprowadziłoby coś na miarę odznak biegłości, coś innego, coś konkurencyjnego, gdzie te poziomy naprawdę dawałyby jakieś odzwierciedlenie w statystykach. I co byłoby jeszcze lepsze, to powinno być tak, że nie my płacimy za kolejny poziom, tylko poziomy powinny rosnąć wraz z naszymi umiejętnościami i to my powinniśmy dostawać coś za wbijanie tych poziomów. Wtedy to miałoby sens. Wtedy to gracze by tego używali, graczom by zależało. A jeśli gracz musi wydać własne kredyty na coś, co tak naprawdę nic mu nie da, czołg nie będzie lepszy. Nie będzie miał lepszego camo, nie będzie miał lepszego działa. To po prostu wygląda. No to większość graczy wciąż z tego nie korzysta.
Jeśli już ktoś z tego korzysta, to zazwyczaj dlatego, że ma już wszystkie czołgi zbadane i po prostu wydaje te kredyty na wszystko, na co się da. Na początku myślałem, że po fali hejtu, jaka była na Wargaming po tym, jak to dodali, myślałem, że oni to zmienią, że wprowadzą jakieś zmiany, coś w kierunku właśnie zdobywania tych rang poprzez granie, a nie kupowanie, ale minęło wiele, wiele lat i to się absolutnie nie zmieniło. To wygląda cały czas tak samo. Wargaming nawet nie wyciąga wniosków z tego, co wprowadza. Po prostu wypuścili, był hejt, ale mimo wszystko zostawili to bez zmian. Pamiętam, jak to wyszło i na początku sam od razu ulepszyłem czołg, żeby sprawdzić w ogóle, co to daje. Bo byłem pewny, że coś za to będzie. No, wydajemy jakąś walutę i oczekujemy czegoś w zamian. No i się przeliczyłem. Tak naprawdę straciłem tylko kredyty. Jestem tylko ciekawy tego, jak to jest z wprowadzaniem takich nowych rzeczy przez Wargaming. Czy tam jest jakaś grupa osób, która musi to stworzyć, przedstawić, musi to zostać zatwierdzone? Czy to robi tylko jedna osoba? Bo powiedzcie mi, kto o zdrowych zmysłach takie coś zatwierdza i wprowadza do gry? Przecież ten czas, który oni na to poświęcili, żeby to wymyślić, żeby to zaimplementować, żeby to wprowadzić, oni mogliby ten cały czas i te wszystkie pieniądze przeznaczyć na to, aby wprowadzić odznaki biegłości, na które każdy czeka dużo bardziej niż na rangi, które nie mają żadnego sensu. To jest taki zapychacz w grze, aby coś było, ale bez większego sensu i ładu. Do tego odznaki biegłości to jest coś sprawdzonego. Przy tym nie trzeba nic wymyślać, kombinować, zmieniać. To działa. Działa przez wiele lat i wystarczy tylko to zaimplementować do naszej gry, ponieważ cały schemat i działanie jest już sprawdzone w dużym wocie. Daj znać, co o tych rangach sądzisz, czy ulepszasz te rangi. Zostaw łapkę w górę, obserwację. Zachęcam do wspierania kanału, przycisk wesprzyj pod filmem. No i dzięki za oglądanie. Siemaneczko.